Rondo Wiatraczna, nowe szaty Uniwersamu, tak faza wyburzonego Uniwersamu Grochów. Powstaje na tym miejscu galeria handlowa z lokalami handlowymi i usługowymi, a od drugiego piętra w górę mieszkania. Mieszkań będzie 470 sztuk, jedno, dwu, trzy, czteropokojowe z aneksami kuchennymi. Harmonogram wpłat to 10% od umowy deweloperskiej, do końca sierpnia 20%, końca lutego 2017 30%, czerwiec kolejne 20% i listopad 2017 20%, w sumie 100%. Bardzo ładna inwestycja. Wysokie, wysokie mieszkania, wysokie piętra, aż 17 pięter. Cena przykładowa lokalu na trzecim piętrze 27 metrów to 225 900 i cena kwadratowa 3. Jak już wspomniałem, nie został Uniwersam Grochów do końca wyburzony, a już można zamawiać, rezerwować mieszkania. Na przykład 39-metrowe, dwupokojowe w cenie 312 tysięcy z groszami, miasto garażowe 29 900
Tak do końca nie oddaje.
na piętrze piątym. Wracając do galerii, będzie miała 60 lokali handlowych, usługowych, w sumie 11 tysięcy metrów kwadratowych, dwa poziomy, na parterze handel, na pierwszym piętrze usługi, biura, 160 miejsc parkingowych dla gości, dogodne miejsce dla spędzenia wolnego czasu. Może kiedyś będzie blisko metro, ale tego nie wiadomo. Kto wie. Sam Uniwersam Grochów już niestety przestaje istnieć, ale podobno oryginalna część Zobaczymy, jak to będzie ładnie wyglądało. Plan ambitny, już będzie udało.
Odświeżona się broniła.
Jak tam?